Nie bez powodu Otodom w tym roku, w piątej edycji projektu Szczęśliwy Dom, za główny, główny temat przyjął sobie szukanie sensów zmian mieszkaniowych.
Celem tegorocznej kampanii z punktu widzenia całej marki Otodom, ale też i nas jako, jako kreatywnych jest wyciągnięcie z tych gdzieś zasypanych liści sensu każdego z nas, żebyśmy w kontekście poszukiwań nowego mieszkania mogli się zastanowić, dlaczego chcemy mieszkać tam, a nie gdzie indziej. I żeby to wszystko, co robimy, to wszystko, co kręcimy, było jak najbardziej autentyczne. Postawiliśmy na to, żeby być bardzo dokumentalnym w podejściu do naszych bohaterów.
Do tego projektu zaproponowaliśmy reżysera Maćka Kowalczuka, który oprócz tego, że od lat robi największe kampanie reklamowe w Polsce, to też ma olbrzymią wrażliwość na prawdziwych ludzi i bardzo często korzysta z bohaterów dokumentalnych.
Czasem myślę, że taka niespodziewana zwyczajność jest lepsza niż wykreowana niezwykłość. W naszym podejściu próbujemy nie przeszkadzać aktorom w wyrażaniu emocji, czyli ograniczyć cały ten reklamowy warsztat, cyrk lampowo-oświetleniowo-sprzętowy do niezbędnego minimum, trzymać go w zasadzie poza miejscem akcji i pozwolić ludziom być sobą.
Do Maćka dokoptowaliśmy świetnego operatora dokumentalnego Piotra Pawlusa. I Piotr zastosował bardzo rzadko spotykany w świecie reklamowym metodę świecenia, to znaczy świecimy ogólnie cały plan, dzięki temu on ma pełną dowolność pracy kamery z bohaterem w mieszkaniu.
Nie czekamy do momentu, kiedy będzie kamera akcja, tylko czasami już realizujemy, nim się wszyscy jeszcze rozłożą, no to, że już mamy tą esencję. Więc w porównaniu z, jakby z reklamą, gdzie jest sześćdziesiąt osób w okolicy, uzyskanie jakby takich bardziej prawdziwych emocji, naturalności, no nie należy do najłatwiejszych, aczkolwiek udaje się to wykonać.
Cztery dni zdjęciowe zawsze są wyzwaniem logistycznym. Nie pomaga tej sytuacji też to, że jesteśmy w trakcie niżu genueńskiego. Natomiast bardzo dobra współpraca z klientem i z agencją pozwala nam, myślę, że zrealizować naprawdę piękne zdjęcia, z których będziemy wszyscy dumni.
My z marką Otodom nie dajemy gotowych rozwiązań, ale pomagamy w zrozumieniu, jakie pytania należy sobie zadać, żeby znaleźć swój szczęśliwy dom.
Ale to, co jest ważne, to uświadomienie sobie, że prawdziwy sens mieszka w każdym z was. I tylko wy go znacie. I to jest taki czas w, tym, w tych, w tych czasach liminalnych, czasach niepewności, w którym szukając harmonii, każdy z nas w prawdzie musi zajrzeć w siebie i zrozumieć, co go woła, co daje jemu sens w życiu. Szukajmy sensem, wiadomo gdzie, no po prostu na Otodom.